Bo jeżeli gramy Pluton tym T34.
Ach, <laughs> nie mam stabilizatora i piacza.
Będziemy kozaczyć. O, no świetnie. Ale jest jeden plus, wiesz jaki?
Nie.
Nie będziemy musieli opuszczać działa. Więc już jeden minus tego czołgu unieszkodliwiliśmy.
Jakiś plan?
Plan wygrać.
A, no to nie ma problemu w takim przypadku, wypadku. Jadę na tory sobie, a co?
Ja też. Bez złota, ale co tam.
Co tam? Pierwsza pójdzie ze złota, druga nie.
Ja pierwszą bez złota, zobaczę IS-7, którego nie ma w tej bitwie, to może złoto załaduję. A trzeba zarabiać, to tak być nie może. Znaczy ten czołg jest dość specyficzny, kurde. On jest dobry, ale jeżeli, kurde, chcesz utrzymać staty na jakimś normalnym, sensownym poziomie, to nie można tym grać, bo ten...
Nie ma opcji.
Nie ma opcji, ten czołg do statystyk się nie nadaje, to jest failure statystyk teoretycznie. No statystyki nie ma dobrych, ale nie jest jakiś tragiczny, tylko kurwa po prostu statystyki się na nim ma tragiczne. Bo albo ci wylosuje kurna RHL-ów, albo kurna Ensk. Dobra, dostał, bez złota. W kompania się nawet tym nie gra tak tragicznie. To znaczy, póki, jeżeli nie ma 90, bo 90 nie trafisz tym działem. Dostałem. Kurna, co za działo niecelne. Ej, patrz, jest do zdjęcia tam koleś jakiś, T32. Ładnie. O kurna, zbiorę zapierdyliard.
No to też... <clears throat> Arta.
Za ile dostałeś od arty?
Celowniczy czy kierowca? Kierowca. Za 600. Skromnie.
Skromnie za 600, kurna.
No, jeszcze Odisa. Dobrze. Pufnę zaraz, pufnę.
Co ja... A, uważaj, T32 celuje.
No, no, widzę. 110 wyjechał. Tak. Celowniczego, bez modułów, jest dobrze.
Na gąsce T32.
A się nie wychylam po niego, boję się.
No nie, no ty nie ryzykuj. Jedzie T32. Jedzie. Strzeliło. No i ding, no kurde, dlaczego?
Bóg tak chciał.
Oj. Ale go spotnąłem, ale jestem fajny. O, 59-16.
To coś da nas, kurde, teoretycznie.
Niedobrze. Centurion. Ja nie mam HP. Celowniczego.
Dostał.
10 jeszcze.
110 jedzie. Będzie przejeżdżała, może przoduje. A może kurde nie.
Kurde.
Jakbym miał działo, to może. Dostał. O kurde, chiri, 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 chiri.
O, coś czuję, że padnę. Dostał się w gąskę. Celowniczego.
Ładnie, ładnie. Ładuję.
Ale jestem fajny.
Kończysz, bo ja 2 sekundy.
Nie.
Dobijam. O, dobra. Sobie podobijałem. O, już 3.
Downy.
Downy.
Nie przezywaj się.
Mówisz o sobie?
Bo co? Nie, o was.
Multi robisz super filmy.
Dziękuję, dziękuję.
Tak twoja mama powiedziała?
Tak. No i patrz we mnie. Co za debil, co za debil.
<laughs>
Przecież miał na 100% przeładowane. Celował w ciebie 10 sekund. Nie strzelił. <laughs> Przejechałeś obok niego i wycelował we mnie.
Jak się z tym czujesz, Macintosh? Opowiedz nam o tym.
Bardzo źle.
Też tak myślę.
Mateusz 98.
Będziesz mi tu robił drugiej łańskiej.
Nie, nie będziesz. Kiedy będą odpadać wieże? Czy już odpadają?
Tak, no na pewno byś dostrzegł to już.
<laughs>
Jest pożarek, proszę cię, no patrz jak płonie. To będzie dobra bitwa. Coś czuję, że to będzie jakiś dobry wynik. I ding. Od dupy. Znaczy no od boku. No ale no to jest trochę fail. Bez złota. Nie dość, że nie użyłem złota, to jeszcze się dinga. Trzeba troszeczkę Efi podnieść.
Co tam zgorszony?
No zgorszony. Opowiedz nam jakieś historie.
Opowiadaj. Trolujesz na forum? Co tam na forum? Coś trollowanie, nic.
No ja wiedziałem, kłócił się z kimś tam.
Nic się nie dzieje. Ja się z nikim nie kłóciłem, stary.
Kłócił się z...
O co ci chodzi?
To nie była jeszcze kłótnia.
To jeszcze nie ten level.
Ty mnie nie widziałeś, jak ja się z kimś kłócę.
Ty chyba nie wiesz, co on umie.
Tam nie ma. Nikt nic nie pisze.
Gdzie on tą artą jest?
No nie, no ja nienawidzę tego arty, zawsze muszę uciekać.
Miałem się pozwać, że my musimy zacząć trollować, na pewno będzie ciekawie.
Bo ja nie mam zaraz kogo trollować, nie dadzą mi moich kurna pasji rozwijać. Prox mnie przeprosił. Jeszcze sobie jakąś
Idealnie?
Słyszę, czytałem o tej historii.
inną ofiarę znaleźć. Ale przeprosił mnie drugi raz, tylko że na TS-ie.
Osobiście.
No.
Ja bym mu nie wierzył, to jest podstęp.
On chciał cię strollować poprzez przepraszanie.
Dokładnie.
No i zobaczmy sobie damage Macintosha.
I 850?
Tak.
Nie no, pecha miałem w tej bitwie. Ta arta mnie...
No ja 2,5 tysiąca. No, prawie to samo. 800, 2,5, to samo.
Nie, bo pecha miałem, arta mi jebnęła, wszystko mi tam pozabijała, chamska arta.
Aha. Jeszcze ta arta przeżyła najgorsze.